Polscy siatkarze grają w Lidze Światowej, natomiast o awans do finałów Mistrzostw Europy walczą polskie siatkarki. W najbliższą sobotę o 18:30 w hali białostockiego Włókniarza zagrają z zespołem Białorusi. Wygrana w tym spotkaniu zapewni Polkom grę w turnieju finałowym w Bułgarii. Podopieczne Zbigniewa Krzyżanowskiego liczą na gorący doping publiczności. Nie żałuj rąk. Sobota, hala Włókniarza, godzina 18:30. Eliminacje Mistrzostw Europy w siatkówce kobiet Polska-Białoruś. Bezpośrednie relacje w Radiu Białystok.
Reklama.
Tylko w Panderozie w sobotę Ding Dong. W niedzielę, środę i czwartek wstęp wolny. Zagrają Fantastic i Avanti. Autokary gratis.
Reklama.
Polskie Radio Białystok.
I już po 16.
Co niesie dzień?
Jeszcze nie mieliśmy problemów.
<laughs> Nic wesołego, no.
Dzisiejszy dzień? Trudne pytanie.
Dzień bardzo elegancki.
Chociaż nie ma czego żałować, dzień niezbyt elegancki, zatem witam Państwa przy mikrofonie Lech Pilarski. Radzimy słuchać Radia Białystok. Można się kontaktować także cnd@radio.bialystok.pl.
Wiadomości Radia Białystok.
Wojewoda Podlaski apeluje do przewoźników o bezpłatną pomoc w transporcie paszy z innych regionów. Nie będzie na razie podwyżek cen za energię cieplną w spółdzielni Słoneczny Stok w Białymstoku. Trzeba wiele pracy i cierpliwości, by wszystkie pokolenia żyły w harmonii, apelują uczestnicy konferencji w Białymstoku.
Wiadomości Ewelina Buczyńska.
Z regionu brakuje transportu do przewożenia z innych części kraju paszy podarowanej rolnikom z Podlasia, których gospodarstwa zostały dotknięte klęską suszy. Wojewoda Podlaski apeluje do przewoźników o bezpłatną pomoc. Jak poinformował rzecznik prasowy wojewody Tomasz Surynowicz, chodzi o firmy i instytucje posiadające ciężarówki o ładowności ponad 20 ton, które mogłyby pomóc przywieźć siano, siano kiszonkę i słomę. Brak pasz zgłasza już 21 gmin z naszego regionu. Według danych Urzędu Wojewódzkiego w Białymstoku w bardzo trudnej sytuacji jest co najmniej 1800 gospodarstw nastawionych na produkcję mleka. Sytuacja tych gospodarstw pogarsza się z dnia na dzień, uważa Tomasz Surynowicz. Zwrot pieniędzy należnych w wyniku wyroku sądowego białostockiemu MPC-owi nie spowoduje podwyżki opłat za energię cieplną na osiedlu Słoneczny Stok. Jak poinformowała pełnomocnik zarządu spółdzielni Wanda Krogulec, w tym tygodniu spółdzielnia przelała na konto MPC-u ponad 1 000 000 złotych, a w przyszłym wypłaci odsetki. Wczoraj walne zebranie spółdzielni Słoneczny Stok udzieliło absolutorium zarządowi i przyjęło sprawozdanie finansowe. Ubiegły rok spółdzielnia zakończyła wynikiem dodatnim, pozwalającym na spokojne uregulowanie należności wobec MPC-u. Jednak po uzyskaniu pisemnego uzasadnienia wyroku natychmiast odwołamy się do Sądu Najwyższego, powiedziała Wanda Krogulec. Według niej w najbliższym czasie nie dojdzie do podwyżki opłat za energię cieplną na osiedlach należących do spółdzielni Słoneczny Stok. Niewykluczone jednak, że będzie ona konieczna po ogłoszeniu nowej taryfy przez białostocki MPC.
Wiadomości Radia Białystok.
Kolejne informacje z regionu. Za niespełna godzinę zostanie częściowo wyłączone z ruchu centrum Białegostoku. Dotyczy to ulic Lipowej, Suraskiej i Rynku Kościuszki. Taka sytuacja potrwa do jutra do godziny 22. Ulicami tymi będą się mogły jednak poruszać autobusy komunikacji miejskiej, taksówki i samochody zaopatrzenia. Możliwy też będzie dojazd mieszkańców do swych posesji. Ulica Lipowa zamknięta będzie od ulic Malmeda i Liniarskiego do placu Jana Pawła II, ulica Suraska od Rynku Kościuszki do Delikatesów. Na pozostałym odcinku ulicy Suraskiej wprowadzony zostanie ruch dwukierunkowy. Zmiana w organizacji ruchu związana jest z przygotowaniami do utworzenia deptaka na całej długości ulicy Lipowej i Rynku Kościuszki. Do tego tematu powrócimy jeszcze w tej godzinie programu. Odczytaniem deklaracji dotyczącej głównych problemów ludzi starych zakończyła się w Białymstoku trzydniowa konferencja naukowa Euroforum. Wzięło w niej udział blisko 200 naukowców z Niemiec, Szkocji, Katalonii, Bułgarii, Litwy, Białorusi i Polski.
Ten obszerny dokument wskazał niemal wszystkie problemy i zagadnienia związane ze starzeniem się społeczeństw Europy. Seniorzy muszą pokonywać wiele barier kulturowych, obyczajowych i technologicznych, by zdążyć za innymi. Dokument unaocznił, jak wiele trzeba pracy i cierpliwości, by wszystkie pokolenia żyły w zgodzie i harmonii. W dyskusji nad wspólną deklaracją podniesiono potrzebę rozszerzenia idei Euroforum na inne kraje i inne samorządy niż te ze Szkocji, Katalonii, Badenii i Podlasia. Stwierdzono też, że dokument, nad którym pracowali specjaliści z takich dziedzin jak medycyna, socjologia, demografia, a także działacze społeczni, wolontariusze i samorządowcy, powinien być zrealizowany. Z 10. Euroforum Marek Gąsiorowski, Radio Białystok.
Pierwszy w regionie port gondoli został otwarty w Augustowie. Na razie po jeziorach pływają 4 łodzie. Są one stylizowane na gondole weneckie, mają niewielkie zanurzenie, mogą więc wpływać w najbardziej niedostępne miejsca. Prawie 12-metrowe gondole zabierają na pokład 12 pasażerów. Ich stały kurs rozpoczyna się na rzece Netcie. Prowadzi przez jezioro Necko i rzekę Klonownicę do Jeziora Białego, potem poprzez śluzę w Przewięzi do Jeziora Studzienicznego. Gondole wpływają także w koryto rzeki Rospuda. Łodzie wykonano w Stoczni Rzecznej w Pułtusku. Dariusz Wieczorek z Legii Warszawa zdobył główną nagrodę w 9. Oleckich biegach ulicznych. Zwycięzca pokonał 10-kilometrową trasę w ciągu 30 minut i 59 sekund. W tegorocznych otwartych biegach ulicznych w Olecku na poszczególnych dystansach wzięło udział ponad 2000 młodych ludzi, głównie z Polski, Litwy i Łotwy. Główną nagrodę, Puchar Biegów, ufundowała marszałek Senatu Rzeczpospolitej Alicja Grześkowiak. Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Białostockiej, 3 połączone chóry oraz soliści wystąpią wspólnie na dziedzińcu zabytkowego Pałacu Branickich w Białymstoku. Wyjątkowy koncert plenerowy pod hasłem Hymn Europy, którego patronami są marszałek Senatu i prezydent Białegostoku, zakończy wielki pokaz sztucznych ogni.
Występ zamyka sezon artystyczny i obchody jubileuszu 45-lecia Filharmonii. Orkiestra pod dyrekcją Marcina Nałęcz-Niesiołowskiego wykona 9. symfonię Ludwika van Beethovena. Wraz z nią wystąpią wspólnie znane w kraju chóry Uniwersytetu w Białymstoku, Białostockiej Akademii Muzycznej i Cantica Cantamus. Koncert przed Pałacem Branickich rozpocznie się o 21:30. Radio Białystok przeprowadzi z niego bezpośrednią transmisję. A o innych wydarzeniach kulturalnych w regionie Aneta Gałaburda.
O 17:00 w sali Akademii Muzycznej odbędą się szóste prezentacje Domu Kultury Śródmieście oraz koncert zespołów muzyki dawnej. Wykonawcami będą uczniowie Społecznego Ogniska Muzycznego oraz zespoły gitar klasycznych i fletów prostych. Gościnnie wystąpią uczniowie Szkoły Sztuk Pięknych w Solecznikach na Litwie. Drugi dzień świętują dziś mieszkańcy Olecka. Wśród wielu imprez przewidziano m.in. o 19:00 na Placu Wolności odsłonięcie miejskiego pomnika. Zaraz potem odbędzie się happening oraz spektakl wokalno-taneczny. Sobotnie obchody Święta Miasta zakończy zabawa ludowa. Spektakl Czarnego Teatru Siwina 2 pod tytułem Magiczny Koncert jest jedną z atrakcji drugiego dnia Święta Łomży. Sztuka rozpocznie się o 18:00 w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury.
Wiadomości Radia Białystok.
W dalszej części wiadomości o otwarciu polskiego cmentarza wojennego w Charkowie, o tym, iż samorządom brakuje pieniędzy na podwyżki dla nauczycieli wynikające z karty nauczyciela, a także o tym, czym spowodowana jest zwłoka w ogłoszeniu trzeciej tajemnicy fatimskiej.
Informacje z kraju i ze świata. W Charkowie na Ukrainie został otwarty polski cmentarz wojenny, pierwszy z tak zwanych cmentarzy katyńskich. Podczas uroczystości dokonano symbolicznego aktu przeniesienia krzyża Virtuti Militari z pomnika katyńskiego w Londynie i odznaczenia nim nekropolii polskich oficerów w Charkowie. Podczas uroczystości sprawujący liturgię biskup polowy Sławoj Leszek Głódź, a także premierzy Polski i Ukrainy podkreślali konieczność pojednania między naszymi narodami. Wyrazili nadzieję, że nowo otwarty cmentarz i wysiłek włożony w jego powstanie zaowocuje przyjaźnią i współpracą wolnych narodów w zjednoczonej Europie.